Siema i witam bardzo serdecznie po raz kolejny już w Dircie 3. Jest to, jeżeli dobrze liczę, piąty odcinek, tak więc zapraszam na niego bardzo serdecznie. No i dzisiaj odblokowany jest już drugi sezon, więc jak najbardziej ten sezon sobie rozpoczniemy. No i widzimy, że mamy do dyspozycji zawody z jakąś tam małpą i z czymś tam jeszcze. Nie wiem dokładnie, o co w tym będzie chodziło, więc przejdźmy sobie może do tych pierwszych zawodów. Tak więc rozpocznijmy sobie może pierwszy wyścig. Będzie to właśnie ten, czyli Rajd Finlandii. No i zobaczymy, jakie samochody mamy Open, S2000 i te starsze lata. Przejdźmy sobie może do tych właśnie najlepszych. Przejdziemy sobie chyba w tym właśnie, tak mi się wydaje, przynajmniej tym Subaru będzie najlepiej. Więc myślę, że całkiem fajnie to będzie się prezentować, jeżeli chodzi o właśnie o tą wyścigową serię. Tak więc rajd Finlandii, bardzo dużo tych rajdów w Finlandii się będzie pojawiało, gdyż jest to w sumie taki główny aspekt tej gry, czyli właśnie rajd Finlandii, rajd Kenii czy Aspen. No więc za chwileczkę rozpoczniemy wyścig i zobaczymy, jak sobie poradzimy właśnie z tym samochodem, który wygląda, jak widzicie, bardzo ładnie. Mi się bardzo podoba, a jak się prowadzi, przekonamy się już za kilka, kilka chwil. Tutaj widzimy pierwszy przejazd przez most, poradziliśmy sobie całkiem nieźle, no i teraz tylko mknąć do przodu i pokazać wszystkim, że potrafimy naprawdę bardzo szybko jeździć po tych żwirowych dróżkach. No i tutaj trzeba będzie tak naprawdę mocno się postarać, aby być na pozycji numer 1. Z tego względu, że pamiętam, kiedy właśnie jeździłem te rajdy, nie było tak prosto i mimo tego, że jeździliśmy naprawdę szybko, to czasami bywało tak, że byliśmy na drugiej, a nawet na trzeciej pozycji. Tak więc jak na razie wydaje mi się, że jedziemy całkiem niezłym tempem. Ci zawodnicy, którzy są z tyłu, jadą naprawdę całkiem nieźle. Niezły, niezły wyskok. Zobaczmy, jak będzie wyglądał ten drugi OS. Jak na razie całkiem, całkiem przyzwoicie. Czy drugi sektor, jak kto woli. Myślę, że nie ma to chyba większego znaczenia, jak się mówi. Ważne jest, aby po prostu świetnie się bawić. Tak więc za chwileczkę zobaczymy ten trzeci sektor, tak zwany OS, czy punkt kontrolny. Myślę, że tak jak mówiłem wcześniej, nie ma to chyba większego znaczenia. No i tutaj trzeba naprawdę dosyć mocno się skupić na tej jeździe, z tego względu, że bardzo łatwo przyfandzolić w drzewo, a jednak ten model jazdy nie jest jakiś bardzo prosty. Tak więc ostatnie już tutaj metry, można powiedzieć, no i tutaj chyba ostatni lewy zakręt i wyjeżdżamy na kawałeczek prostej, gdzie mamy linię mety, zobaczymy, na której pozycji będziemy.
Jest druga pozycja jednak, <laughs> więc mówiłem wam właśnie, że nie będzie tak prosto. Nie będzie tak prosto. Jakiś Darren Lunch na pozycji pierwszej z przewagą około 0,2, tak więc niedużo. No i okej, tak więc rozpoczniemy sobie za chwileczkę kolejny wyścig. Kolejny wyścig, który będzie także w Finlandii, ponieważ dwa te jakby odcinki specjalne będziemy dzisiaj nagrywać właśnie w rajdzie Finlandii. Tym razem pogoda troszeczkę inna, gdyż jak widzicie świeci piękne słońce, co mnie bardzo cieszy, ponieważ taka pogoda od razu daje uśmiech na twarzy. No i zobaczymy, jak sobie poradzimy. Czy damy sobie radę. Piękny wylot resztek paliwa z rury wydechowej, to mi się bardzo podoba. No i nie ukrywam, że taki właśnie samochód chciałbym posiadać. Znakomity samochód, bardzo mi się podoba. Jedni ten samochód uwielbiają, kochają, inni go nienawidzą. Mi się osobiście podoba, tak samo jak Lancer Evolution 10, czy też poprzednie odsłony. Nie wiem, po prostu te samochody się bardzo podobają i uważam, że są bardzo, bardzo fajne i ciekawe. Aczkolwiek jak na razie prowadzimy, no i co mnie bardzo cieszy, widzimy piękne słońce i ten samochód równie pięknie w tym słońcu wygląda. Ogólnie te rajdy, które teraz jeździmy, są bardzo ciekawe i po prostu one się różnią od siebie, co mi się bardzo podoba, ponieważ te wszystkie rajdy, te wszystkie wyścigi będą się od siebie różniły i ta gra zbyt szybko nam się po prostu nie znudzi. Jak widzimy, przejeżdżamy obok jakichś tam małych domków, właśnie, które są usadzone w tych lasach, przejeżdżamy po tych wszystkich mostach i ogólnie przejeżdżanie po tych wszystkich mostach jest dosyć niebezpieczne, ale radzimy sobie całkiem nieźle. Zobaczmy, 2 sekundy 2 dziesiąte, więc jak na razie dobrze, aby ten ostatni sektor przejechać po prostu bardzo szybko i aby przejechać go bezbłędnie. To jest dla mnie najważniejsze. Doganiamy aż tam jakiegoś kierowcę, który jedzie przed nami. Tutaj ostatnie już tak naprawdę metry i no i radzimy sobie chyba całkiem przyzwoicie. Muszę przyznać, że całkiem, całkiem nieźle i chyba będzie pozycja numer 1. Wielkie brawa! Tak więc jak na razie bardzo ładnie nam to wszystko idzie, chociaż kolejne wyścigi wiem, że może i nie będą najprostsze, ale będziemy starać się jechać jak najlepiej. Ogólnie powiem tak, nie grałem w tą grę zbyt długo i nie przeszedłem aż tak daleko. Ale strasznie wciągająca gra i w sumie dziwiłem się Kondiaszowi, że tak długo, długo tą grę nagrywa i tak dużo z tej gry wyciąga.
Ale ogólnie rzecz biorąc, teraz mu się nie dziwię, ponieważ gra jest naprawdę znakomita i gra się bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Okej, w tej dyscyplinie będzie chodziło o to, ta dyscyplina będzie na tym polegać, że będziemy musieli rozwalać właśnie te takie kartonowe diabełki, jak ja to nazwę, i będziemy właśnie musieli je rozwalić, ale nie możemy rozwalić tych kartonowych domków, takich wieżowców, które będą nam te punkty po prostu odejmować. Tak więc musimy się mocno postarać. Jeździmy znakomitym samochodem, jest to Subaru Impreza WRX, więc samochód piekielnie, piekielnie dobry i naprawdę bardzo szybki. Przejedziemy sobie może tutaj właśnie i tym driftem, chociaż nie wyszło najlepiej. Zobaczymy, jaki będzie rezultat ogólny. Mam nadzieję, że dobry. Okej, przejdźmy sobie może tutaj dalej teraz do tego kółeczka. Samochód nie ma takiej mocy jak samochód, którym jeździliśmy, ten Ken Block Style, czyli tym Fordem Focusem, czy tym Fordem Fiestą, nie pamiętam dokładnie, jak ten samochód się nazywał, chyba Ford Fiesta. No i będziemy właśnie tutaj starać się uzyskać dobry rezultat tym samochodem, ale jak widzicie jest srebro. Może i to nie jest najgorszy rezultat, mogło być lepiej, ale przejdziemy sobie dalej. Nie wszystkie wyniki muszą być robione na złoto albo na platynowo. Chociaż powiem wam szczerze, że platyny jeszcze chyba w ogóle nie zdobyłem. Ale przyjdzie ten czas, przyjdzie ten czas, w końcu będziemy w stanie zdobyć platynę, jeżeli będziemy na tyle umiejętnie, umiejętnie po prostu jeździć. Mamy odblokowane kolejne zawody, ale my przejdziemy sobie do naszych kolejnych zawodów, które będziemy oczywiście musieli przejść, aby odblokować finał. Finał, który będzie na pewno bardzo ciekawy i zapewne zobaczycie ten finał dopiero w kolejnym odcinku. No a dzisiaj offroadowo się także zrobi i to dosyć ciekawie. Zobaczycie, moi drodzy, jak będą prezentowały się właśnie te samochody. Będzie to oczywiście zimowy wyścig w Aspen. No i widzimy przepiękne fajerwerki, które no w sumie towarzyszą nam do dzisiejszych czasów, czyli do dzisiejszych gier wyścigowych, takich jak Formuła 1 2014, Grid Autosport, Grid 2, czy też inne serie. No ale rozpoczynamy kolejny wyścig bardzo terenowy. No i jak widzicie dosyć zimowy, więc tutaj na pewno będzie ciekawie. Jak na razie jesteśmy na 7. pozycji, więc no nie jest tak prosto, jak mogło się wydawać. Samochody dosyć szybkie. No i my także będziemy tutaj na pewno starać się, oczywiście, jak wiecie, osiągnąć jak najlepszy rezultat. Stawiam, że będziemy w pierwszej trójce. Tego bym chciał. No ale zobaczymy, tutaj widzimy, wow, wyleciał w powietrze fajnie samochód, wow! No i widzimy, że to nie jest takie proste, to nie jest takie proste. Tutaj uślizg samochodu, no bardzo, bardzo agresywnie jeżdżą ci kierowcy właśnie z przodu. Ogólnie walka dosyć ciekawa i bardzo ładny wyskok w powietrze. No, to mi się podoba. Nie jest nudno, to przyznam szczerze, nie jest nudno.
No i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj tych kierowców jeszcze wyprzedzić, ale myślę, że tak, ponieważ jak widzicie dosyć długie te okrążenia, co mnie oczywiście bardzo cieszy. Odcinek będzie niezbyt długi, około 12 minut, ale uważam, że takie odcinki są po prostu najlepsze i takie odcinki będę dodawał najczęściej. Specjalnie właśnie takie odcinki robię z tego względu, że wolę dla Was wrzucić dwa odcinki w jakiś na przykład jeden i w drugi dzień po kolei. Tutaj widzimy uślizg, wow, nieźle, nieźle to wyglądało i urwaliśmy tam kawałek zderzaka. Niżeli właśnie tak jak mówiłem wcześniej, niżeli miałbym dodać odcinek 25 minut, który niekoniecznie byłby przez Was obejrzany w całości. Dlatego też te odcinki są troszeczkę krótsze. Ale okej, zajmijmy się może wyścigiem, bo jest dosyć ciekawie i bardzo fajnie się jeździ, jeżeli chodzi właśnie o te offroadowe wyścigi. To bardzo, bardzo przyjemnie. Tutaj korzystamy z samochodu, podpieramy się delikatnie, no i widzimy, że dosyć nieźle to wszystko wygląda, dosyć fajnie się ogólnie te wyścigi prezentują. Za chwileczkę rozpoczniemy kolejny już wyścig, przepraszam, kolejne już okrążenie, kolejny wyścig rozpoczniemy w kolejnym odcinku. No i jak na razie trzecia pozycja, widzimy dosyć fajnie te samochody w powietrzu się zachowują, spychamy tutaj kierowcę przed nami, a jest to jakiś Henry, który traci pozycję drugą i pozycję chyba także trzecią. Dokładnie, jest teraz na czwartej pozycji. No a my na pozycji drugiej zobaczymy, czy uda nam się wyprzedzić tego właśnie kierowcę. Wciskamy się znakomicie na ręcznym, pięknie. To był piękny manewr. Myślę, że tutaj można bić brawo, bo naprawdę fajnie to wyglądało. No i po raz kolejny myślę, że będziemy mieli szansę oczywiście zwyciężyć w tym właśnie wyścigu. Po raz kolejny zdobyć znakomite jakieś tam punkty doświadczenia, bo tutaj jeżeli chodzi o punkty jakiejś klasyfikacji, to czegoś takiego tutaj nie mamy. No i ostatnie tutaj można powiedzieć już metry tego wyścigu, aby tutaj się nic już wielkiego nie stało. Znakomite wejście na ręcznym, pięknie to wygląda. No i ostatnia prosta, ostatnie dwie górki, które musimy przebić po prostu tym samochodem, przebić się przez ten śnieg. No i zwyciężamy. Pierwsza pozycja Berta, 3 minuty 18 sekund 908 tysięcznych, więc super, bardzo mi się to podoba i takie wyniki na pewno bardzo podbudowują. No i cóż mogę powiedzieć, myślę, że odblokujemy jakieś tam kolejne zawody, może odblokujemy finał, który pokażę Wam już w kolejnym odcinku. Tak więc zapraszam na ten finał bardzo, ale to bardzo serdecznie. Trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Cześć!